Siemanko, dzisiaj bardzo krótki materiał, a mianowicie update i informacja na temat co u mnie i dlaczego się tak długo nie pojawiałem na YouTubie. Teraz krótkie intro i zapraszam do materiału. Jak już wspominałem w podsumowaniu Movember, coś zdarzyło się w moje biodro. Z USG wynika, że najprawdopodobniej mam pęknięty obrąbek i dodatkowo mam naderwane przyczepy mięśni przywodziciela, mięśnia prostego uda, zginacza biodra oraz najprawdopodobniej, co jest najbardziej zaskakujące, mam częściowo zerwany mięsień biodrowo-lędźwiowy. Bynajmniej tak wynika z USG. Czekam na opis rezonansu magnetycznego, tak żeby mieć w pełni obraz tego, co się dzieje w moim prawym biodrze. No, obecne prawie 2 tygodnie stycznia testowałem różne ćwiczenia, jakie mogę wykonywać na siłowni, tak żeby nie odczuwać bólu ani żadnego dyskomfortu w tym biodrze. Postaram się co tydzień umieszczać vlog treningowy na temat tego, co robię, jak robię, dlaczego tak robię. Dodatkowo konsultuję się z kilkoma fizjoterapeutami w tej sprawie i będę na pewno miał cały cykl fizjoterapii, żeby wyprowadzić to biodro. Najprawdopodobniej to wszystko, co zaplanowałem sobie na ten rok, będę musiał troszeczkę przesunąć w czasie, ale dzięki temu będę mógł nabudować lepszą bazę, wzmocnić słabe elementy. Dzięki temu będę mógł w bardzo fajny sposób wystartować, może nawet w kolejnym roku z różnymi przygodami, jakie mam w głowie. Jedną z rzeczy, którą chciałem zrobić, aczkolwiek jeszcze nie jestem w stanie, jest to burpees, 100 burpees każdego dnia, które bym budował do dochodzenia do różnych form burpeesów, ale o tym może nagram inny materiał, jak będę wiedział, co się dzieje i czy i w momencie, kiedy będę mógł tak naprawdę wykonywać już jakiekolwiek burpeesy. W tym momencie pomysł mój na plan treningowy i na ćwiczenia, jakie mam, oprócz tego, że przetestowałem, co mogę robić, czego nie mogę robić, co sprawia mi ból, co nie sprawia mi bólu, jest taki, że będę pracował nad tak zwaną gęstością, czyli w danej jednostce czasu będę starał się wykonywać jak najwięcej super serii, tudzież powtórzeń danego ćwiczenia, ponieważ dzięki temu będę miał fun, będzie to dla mnie zawsze jakieś wyzwanie i nie będę się nudził w trakcie treningu. Przede wszystkim też, tak jak wspomniałem, będę wzmacniał swoje słabe strony, popracuję trochę nad ćwiczeniami, które teraz jak przepisuję wszystkie cykle treningowe na Train Heroic, odkrywam na nowo i widzę, jak fajne i ciekawe są te wszystkie plany. Także spodziewajcie się kolejnych planów i cykli treningowych na Train Heroic oraz spodziewajcie się dwóch zespołów, do których będzie można dołączyć, które będą działały na zasadzie subskrypcji, tak jak obecnie strona Stronger Athlete. Będzie to Stronger Athlete, czyli zespół, w którym trenujemy na siłowni i wykonujemy treningi na siłowni, oraz zespół Trenuj Codziennie, czyli zespół, który wykonuje treningi z minimum sprzętu, najczęściej w domu i trenuje, tak jak sama nazwa wskazuje, każdego dnia. Także zachęcam do czekania i zerkania na stronę strongerathlete.pl, ponieważ ona też się zmieni i będzie wyglądać troszeczkę inaczej. To jest update z mojej strony. Jak będę wiedział, będę miał opis rezonansu, co w moim biodrze, to na pewno wrzucę i powiem, jakie kolejne kroki będę robił. Spodziewajcie się regularnych vlogów na temat moich postępów, tudzież ćwiczeń, jakie wykonuję i dlaczego je wykonuję. Także dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczyska. Na razie.